Naszą podróż po modernizmie wrocławskim zaczynamy w Hali Stulecia. Cześć, jestem w Hali Stulecia. Ten dżentelmen obok mnie to Max Berg, architekt tejże pięknej hali. No i zapraszam na zwiedzanie. Idziemy. Podczas Nocy Muzeów można było zwiedzać Centrum Wizyt. Jego centralnym punktem jest ta makieta, właściwie dwie makiety, gdyż obok y, makiety Hali Stulecia jest też makieta Panteonu Rzymskiego i dzięki temu można porównać skalę obu inwestycji. Widać, że ta wrocławska jest znacznie większa, no ale jest też późniejsza, tak ze zrozumiałych względów jest większa. Poza tym można było zobaczyć różne artefakty, plakaty, filmy, zdjęcia obrazujące y, różne etapy, y, na przykład budowy Hali Stulecia, ale też y, architektury modernistycznej, głównie pana Maxa Berga, tego człowieka, który miał swoje wielkie architektoniczne marzenia i takimi marzeniami były wysokościowce we Wrocławiu, tak jak na przykład ten wysokościowiec, czy też jego projekt, który miał stanąć na Placu Powstańców Warszawy, czyli między Muzeum Narodowym a Mostem Grunwaldzkim, który widać na rysunku. No to była ogromna inwestycja, byłaby, a sam budynek miał mieć dziewięćdziesiąt sześć tysięcy metrów kwadratowych, co nawet w dzisiejszych czasach jest całkiem niezłym wynikiem i niezłą liczbą. Widzimy tutaj na czwartym rysunku, jak wielkie miało być to założenie. Na szczęście albo na nieszczęście nie zostało zrealizowane, a na jego miejscu stoi dzisiaj znacznie skromniejszy budynek Rady Narodowej, ale chyba też lepiej dopasowany do okolicy. Drugim takim wysokościowcem, o którym Max Berg, był wieżowiec na rynku, niedaleko ratusza. Też ogromna wieża, dziewięćdziesiąt trzy metry wyższy niż wieża Kościoła Świętej Elżbiety, czyli garnizonowego. Też nie została ta wieża zrealizowana. Tutaj na następnym zdjęciu widzimy, w jaki sposób y, y, mogłaby zdominować okolice, ponieważ po prawej stronie widzimy autentyczne zdjęcie ratusza, czyli widzimy, jakby to zaburzyło cały ten pejzaż urbanistyczny. No a tu trzeci niezrealizowany projekt to wieżowce przy dworcu Świebodzkim we Wrocławiu, bardzo modernistyczny, ładny, no ale też nie znalazł uznania. Zamiast tego cały czas jest stary budynek dworca Świebodzkiego, który jest bardzo ładny, poza tym, że już nie jest dworcem, czyli stracił swoją pierwotną funkcję. Jest dość elegancki, można tutaj czasem przyjść, zobaczyć jakąś wystawę albo coś kupić, bo są organizowane różne wydarzenia, więc każdy, kto lubi takie klimaty, to oczywiście może przyjść. No i tu skończyła się moja wizyta w Hali Stulecia i ponieważ byłem blisko, to postanowiłem przejść jeszcze do Pawilonu Czterech Kopuł też to jest bardzo piękny przykład wrocławskiego modernizmu, jeden z ładniejszych i najważniejsze, że w dość dobrym stanie przetrwał wojnę. Jest to budynek dla Wrocławia o tyle historyczny, że w latach pięćdziesiątych znajdowała się tutaj wytwórnia filmów fabularnych, w którym nakręcono wiele filmów, między innymi Popiół i Diament Andrzeja Wajdy. No, sama wystawa była taka dość skromna, była makieta, były zdjęcia z czasów przedwojennych, powojennych. Całe wnętrze są utrzymane w takiej tonacji bieli. Wszystkie ściany są białe, sufity, podłogi, co daje taki bardzo ciekawy efekt takiego trochę szpitalny, ale bardzo sympatyczny. No i oczywiście na koniec sama hala, która kiedyś była halą zdjęciową, studia, a teraz jest salą, salą wystawienniczą. No i oczywiście Zbigniew Cybulski, który zginął we Wrocławiu. No i tyle. Dziękuję Państwu za uwagę.